Na drugim biegunie, może nie na drugim biegunie, tylko w drugiej klasie w LMP2 oczywiście świetnie też się zaprezentował Inter Europol Competition. Trzeba to podkreślać, bo był to bardzo dobry wyścig polskiego zespołu. Oni tak naprawdę razem z Panisem zdominowali tą klasę LMP2. Oni tam w pewnym momencie chyba nawet na mecie mieli dwa okrążenia przewagi, więc to generalnie była pełna dominacja, chociaż nie obyło się bez małego zawału serca w samej końcówce wyścigu. W zasadzie w ostatniej godzinie wyścigu okazało się, że IEC z numerem 43 dostał karę przejazdu przez aleję serwisową za przekroczenie prędkości w alei serwisowej. Niestety Nick Yelloly, który prowadził na tej ostatniej zmianie kierowców samochód, on mówił potem w wywiadzie o tym, że po prostu zablokował koło i zbyt dużą prędkością wpadł do alei serwisowej. Doszło do tego przekroczenia. Sędziowie bardzo dużo tych kar wydali w ten weekend za przekroczenie prędkości w alei serwisowej. Skończyło się na drive-thru. Oczywiście stracili wtedy panowie prowadzenie w tym wyścigu na rzecz Panisa. Mimo wszystko ci <laughs> bogowie racingu byli dla nich łaskawi, bo okazało się, że ekipa francuska z numerem chyba 48 doznała awarii swojego samochodu i stracili bardzo mocno tempo w tym wyścigu. Oczywiście dowieźli bez problemu drugie miejsce w tym wyścigu, no bo ta przewaga, tak jak wspominałem, była bardzo duża, ale pozwoliło to Nickowi odzyskać prowadzenie w tym wyścigu i po raz drugi wygrać Le Mans w klasie LMP2. Mówię wygrać, bo panowie wygrali Le Mans w klasie LMP2, bo tutaj też już parę w mediach widziałem takich stwierdzeń o tym, że to nie jest zwycięstwo Le Mans. No to jest zwycięstwo Le Mans, bo Le Mans jest podzielone na klasy. Jeśli ktoś wygrywa w klasie GT3, to nawet do jego statystyk przypisywane jest zwycięstwo w wyścigu Le Mans. Najzwyczajniej w świecie ścigał się on w jednej z trzech aktualnie dostępnych klas. Oczywiście Open, można powiedzieć po kolarsku. <laughs> Wygrywa ten, który wygra w hypercarach, bo to on najwięcej dystansu pokonał w ciągu 24 godzin, ale w klasie LMP2 oczywiście wygrał samochód Inter Europol Competition. Jest to drugie zwycięstwo i trzecie podium tej ekipy z rzędu. No to generalnie można powiedzieć, że jest dominacja, jest to rzecz bardzo niespotykana. No tym mogą się pochwalić tak naprawdę tylko i wyłącznie najlepsze zespoły wyścigowe na świecie. Myślę, że Inter Europol w każdej edycji Le Mans, w której będzie brał udział, będzie rozpatrowany jako faworyt do zwycięstwa. Zresztą widać było po tym, jak ta ekipa pracuje podczas tego wyścigu, że oni są do tego najzwyczajniej w świecie doskonale przygotowani i mają ten wyścig opanowany we wszystkich szczegółach tak naprawdę i tylko jakaś katastrofa mogła im zabrać to zwycięstwo.